Cześć, z tej strony Michał, portal funduszowe kropka p l. Złoty traci siłę nabywczą w najszybszym tempie od dwudziestu czterech lat. W kwietniu ceny dóbr konsumpcyjnych rosły w tempie przeszło dwanaście procent w skali roku. Tak duża inflacja nie pojawiła się od razu. Ona jest efektem działań, które zostały zapoczątkowane ponad dwa lata temu. Można zaryzykować tezę, iż inflacja i utrata siły nabywczej pieniądza jest skutkiem ubocznym wyjścia z kryzysu pandemicznego. Ale czy tak duża inflacja może trwać latami? Na szczęście wiele przesłanek wskazuje na to, iż już końcem roku inflacja zostanie w znacznym stopniu ograniczona. Jak to możliwe? Tak jak kształtowana polityka miała na celu wywołanie silnej inflacji, która pomaga zdewaluować dług, tak obecnie wszelkie działania są skierowane na schłodzenie gospodarki oraz ograniczenie inflacji. Skutki tych działań będą widoczne w kolejnych kwartałach. Przyjrzyjmy się najważniejszym czynnikom. Polityka pieniężna N B P od początku pandemii była ultra gołębia. Niskie stopy procentowe i rekordowa podaż pieniądza to działania proinflacyjne. Te działania po czasie musiały wywołać inflację. Obecnie polityka jest zupełnie inna. Stopy procentowe są już powyżej pięciu procent i wszystko wskazuje na to, iż jeszcze powędrują w górę. Przestała rosnąć również podaż pieniądza, która przez ostatnie miesiące praktycznie się nie zmieniła. Wyhamowała akcja kredytowa, a pieniądz wróci niedługo do lokat bankowych. Trend ulega więc zmianie. Maleć będzie akcja kredytowa, pieniądz wróci do depozytów bankowych. Niska podaż pieniądza ograniczy w kolejnych kwartałach inflację. Drugi czynnik to recesja lub spowolnienie gospodarcze. Bessa na giełdzie oraz odczyty wskaźników wyprzedzających wskazują, iż dobra koniunktura w gospodarce zakończyła już się. Trwa spowolnienie, na które nakładają się wysokie stopy procentowe. O ile ożywienie sprzyja inflacji, tak spowolnienie jest czynnikiem mocno ograniczającym inflację. Kolejny czynnik ograniczający inflację to wysokie poziomy walut. O ile wzrosty dolara czy euro działają proinflacyjnie, tak spadek lub stabilizacja inflację ograniczają. Dolar jest już mocno wykupiony. W czasie kłopotów rynkowych jego maksymalny pułap wzrostu można szacować na cztery przecinek siedemdziesiąt pięć złotego. Fundamentalnie złotemu będą pomagać wysokie stopy procentowe. Większy popyt na polski pieniądz ograniczy inflację. Kolejny, najprostszy czynnik to tak zwany efekt bazy. To czynnik czysto statystyczny polegający na tym, iż silny wzrost cen w jednym roku oddziaływuje odwrotnie na wskaźnik cen w roku następnym. Tak wysokie odczyty będą więc trudne do powtórzenia, tym bardziej, iż wiele szoków podażowych jest już zdyskontowanych. Ważnym czynnikiem dla inflacji jest na przykład ropa naftowa, której wzrost może zostać ograniczony tylko do fali wtórnej. Jeżeli inflacja rzeczywiście zostanie w mocnym stopniu ograniczona, to dobrym aktywem już niedługo będą obligacje. Dla ostrożnych inwestorów dobrym rozwiązaniem mogą być lokaty bankowe, bowiem ich oprocentowanie w kolejnych miesiącach powędruje w górę. Dziękuję za uwagę.
Jeżeli materiał był dla Ciebie pomocny, to daj łapkę w górę. Zasubskrybuj koniecznie nasz kanał i zapisz się na bezpłatny biuletyn funduszowe kropka p l. Otrzymasz jeszcze więcej analiz i materiałów.